Także musiałem jechać 400 km, żeby medalik z Bozią. Ta pani mówiła, że to raczej ten. Wiem, że w pewnym momencie dla niektórych mogę stać się nudny tą plażą, ale ja korzystam, no słuchajcie, trzeba korzystać. Był lasek, teraz jest plaża. Z plaży tak o, w tym momencie akurat powiem wam, że takie coś, czyli kolczyk. Może i srebrny, może nie, nie wiem. Ale wcześniej nie chciało mi się kamery wyciągać. Może było i warto w pewnym momencie. Zaraz wam pokażę w którym. O, grosiaki lecą. To jest jakaś... Myślałem, tu z taką panią <laughs> śmy kminili, ale to nie jest pierścionek, tylko jakaś zrywka od tymbarka czy czegoś. A tu, widzicie? Czekajcie. No, żeby lepiej widać było. To jest medalik. Także musiałem jechać 400 km, żeby medalik z Bozią. Ta pani mówiła, że to raczej ten amelinium, ale ja bym był skłonny powiedzieć, że to jest srebro. Bo na amelinium to jest za ciężkie, powiem wam. Kurczę, czekajcie, bo komary. Tylko tak, puncy tu żadnej nie ma, bo to jest małolutki mikromedaliczek. No nie wiem. A może tu jest punca, o, na kółku. Może i jest, tak, na kółku coś jest. Także będzie chyba drugie srebro z nadmorza. Piękny medalik z Matką Boską. Malutki taki. No i co? Lecę dalej. W tym roku temperatura jakiś tam rekord osiągnęła, gdzieś tam 26 stopni w morzu była. Tam jest piękny wschód słońca, przepiękny. Ale już film będzie w domu robiony, to postaram się to w domu zbliżyć w jakiś sposób, tą czerwoną kulę. Bo mnie już tu nie będzie. A tu! Dlatego była pauza, bo jest piątka magiczna. Jakoś tak bez tej piątki jak jest, to jakiś smutny taki wypad jest. <laughs> A tu mam. Sprawdzę tylko to miejsce. Szybko. No. Jedna tylko.
Ale wali. Jak puszka, jak tamten busik, to teraz mamy garbusika. Kolejna zabaweczka z nadmorza. Się młody bawił i zgubił. Tam się ktoś drze. Tutaj wiem, że mam złotówkę, bo już ją widziałem. <clears throat> Jeszcze patrzę takiego. Już ją widziałem. O, jest, nowiutka. No nie ma nic, powiem wam, same kapsle dzisiaj idą. Idą kapsle, morze, to jest morze kapsli, morze jest nasze piękne. Ale stało się morzem kapsli, znaczy plażą kapsli. Bo morze to morze, nie? Tu mam kolejny sygnał koło tych dołów. A właściwie będą dwa i to są takie same sygnały. Może będzie dwójka. Zaraz zobaczymy. No gdzie to jest? To nie to chyba. No. Nie chce mi się pinpointera wyciągać. Ha! Patrzcie, jakie serce wyszło. Ło! Tam nawet ktoś jest na tym serduszku. Kurde, dzisiaj więcej biżuterii jak monet jest. Jakaś rodzinka jak gdyby. Tu jest. Nie wiem, może to i srebrne nawet. Powiem wam, że to chyba srebro jest kolejne. Ale dzień dzisiaj tu wygrawerowana jest jakaś rodzinka. Ale idę sprawdzić ten następny sygnał.
Dobra. No i tak jak widzicie, przed chwilą przyszedł pan. Za 10 szósta sobie rozbił swój parawanik. <laughs> Szkoda, że do wody nie wszedł z tym. To by bliżej miał. Możecie nie uwierzyć, co potrafi władca kamieni. Powiem wam, że tam były kapsle, ale patrzcie się. W koło rowu tego idę, no kopali, to kopali. Leciało im wszystko. I mamy dwójkę, kapsli tu już wyciągnąłem. Szukam jakiegoś łańcuszka, bo jak się zerwało, to i łańcuszek powinien być. Także zobaczymy, może jest gdzieś. Dobra, słuchajcie, mam 2 złote chyba, wcześniej była złotówka. Ale tam taki gościu jest pijany. Zaczepił mnie, żebym z nim siadał. Opowiadał mu o tym sprzęcie, ale taki pijany, o tym syfie coś tam bełkocze. On mi daje 2 stówy, żebym ja tylko z nim posiedział. <laughs> Masakra, powiem wam. Oczywiście nie przystałem na tą... O, tu jeszcze sygnał jest. O, nie przystałem na tą propozycję, bo to nieładnie tak by było z mojej strony wykorzystać pijanego. Ale powiem wam, że no różni ludzie się zdarzają na plaży. Dzisiaj akurat taki, ale nie był agresywny, także. No dobra. W końcu jest jakiś rancik. Ale będzie hotspocik, powiem wam. Znowu się cieszę. Zobaczymy ile. Tutaj mamy złotóweczkę. Tutaj gdzieś też piszczy coś. Zaraz to namierzymy. Namierzę właściwie, bo to ja namierzę, nie wy. O, czekajcie. Dobra. Może być coś większego. Kurde, nie chce mi się tego pinpointera wyciągać. Tak, jest 2 złote. Więc mamy już 3 złote.
Ale jest jeszcze coś. Jakieś 50 groszy, może 20 groszy. O, tu jest. Tu jest 20 groszy. Mamy 3,20 z jednego dołka. Super. Jeszcze wam powiem, bo mówicie, żebym sobie nastawił tam F2 na 9, żeby kapsli wykopać, ale powiem wam jedno. Gdybym sobie tak nastawił, to żadnej z tych biżuteryjek malutkich bym dzisiaj nie wykopał. Także jak chodzicie w takim trybie, no to musicie się liczyć, że pominiecie to wszystko. No i fakt, że kapsli nie będziecie kopać, a przeważnie kopie się na kasę na plaży, nie? Ale ja wolę te kapsle kopać wszystkie i nie pominąć nawet malutkiej biżuterii. Meduzy wybrały się na spacer. O, galareta. Mówiłem o serii muszlowej? Kolejna muszla, bałtycka. I piękny sygnał dwójkowy. Ja wiem, że mam dwójkę, bo już ją tam przemiotłem, to mi mignęła gdzieś tutaj. No tak, mignęła i co? O, piękna nowa dwójeczka. Także powoli się będę zwijał. Jeszcze kopnę jedną może monetę, chociaż dzisiaj jest ciężko i będę podsumowanie robił. A dla wszystkich moich widzów mam serduszko. Jak zwykle każdy dostaje, chyba że się brzydko zachowuje. Także jeszcze raz serduszko mam dla was takie. <laughs> Dla wszystkich. Powiem wam, że tutaj podlewa woda już. Nie trafiła się ostatnia moneta, ale trafiło się coś lepszego. Srebrny kolczyk się trafił. Dzień dobry. Nie odpowiedziały. Także mamy srebrny kolczyk, na pewno jest punca. Jest takie oczko. Może nawet na zdjęciu wstawię. Na pewno wstawię. Zbliżenie.
Także słuchajcie, zaraz idę robić podsumowanie i zobaczymy, co tam było dzisiaj. Tam idzie, można powiedzieć, ziomek. Czekajcie, ja się stąd ewakuuję. Ziomek z moich okolic. Pogadaliśmy fajnie. Powiedział, że mi da suba, że będzie mnie oglądał. <laughs> Zobaczymy, mam nadzieję, że mnie w tej chwili oglądasz. Jak to leci. Jak tak, to daj znać. Fajne spotkanie. Pogadaliśmy o tych poszukiwaniach, o tym wszystkim, ale dobra, słuchajcie, bo ja tutaj do podsumowania się zbieram, bo traktor podjeżdża. 5, 7, 9, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 30, 17, 50, 17, 70, 10 eurocentów. Zobaczcie, trochę sreberka wpadło. Dobra, jeszcze porozmawiałem tutaj z panami, to zbierają te śmietniki. O. Jak mówiłem, sreberka wpadły w postaci tako. To jest chyba raczej srebrne, bo za ciężkie na amelinium. Chyba że jakiś inny metal, ale tu jest na kółku, powiem wam, próba chyba. Dwa kolczyki. Taki większy i troszeczkę mniejszy. To jest najciekawsze, powiem wam, bo tutaj jest wygrawerowana jakaś rodzinka. No i grosiaki, tam wiadomo, o, pełno śmiecia. I ten samochodzik, także było to, co było. A tak summa summarum wypad udany. Mimo że się tak zaczynał ciężko i niemrawo. Ale powiem wam, że coś wyszło jednak. Także pozdrawiam, dziękuję za to, że oglądaliście. I jeszcze raz was pozdrawiam i zapraszam oczywiście do następnego filmu, już na pewno ostatniego z nadmorza.